I okej, mamy tutaj opening piętnastu skrzynek. I teraz tak, zaczynamy. Nie, wezmę tą skrzynkę. Użyj klucza. I mamy... No, no, nie jest źle, jak na początek. Jak na początek. O, obrz-, lekko używany, no. To już jakiś skin jest. Otwieramy kolejny. No, Quicksilver, a, no! Quicksilver ze StatTrakiem? Nie musisz tak już robić, bo... Cicho, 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 cicho. Daj mi się skupić. Dobra, teraz wezmę same... E, gdzie to jest? Kontrakty, klucze, skrzynie. Wezmę sobie to. Otwórz pojemnik. Który pojemnik? Ten. Coś czerwonego na początku było, ale to pewnie Galil. No, StatTrak... Aj! Mamy grotto! Musiało być. Musiało być grotto.
A gdzie licznik Grotto?
Nie ma. Z drugiej strony, no nie ma już. To to. Tu. Znowu gówno!
Znowu te katakumby.
Przynajmniej dobre to jakości są, nie wiem, zaraz zobaczę. Otwórz pojemnik. Dobra, teraz będę na ślepo otwierał. Uwaga.
Daj wizję na katakumby.
Eee, trafiłem?
Katakumby.
Nie.
Trafiłem czy nie?
Tak. Teraz skrzynka, góra. No dawaj. Ta. I użyj kluczem. Trochę w dół, minimalnie. I, i w lewo, w prawo. Już.
Nie, to nie działa. Nie, to, to nie działa.
Czary. Czary Mary Deadly Poison.
To czekaj, teraz ja ci powiem, którą masz skrzynkę otworzyć.
No, najpierw klucz, który?
Ene, due, like, faket, barbos, mlake, deus, deus, cosmeteus, modelas. Yy, trzy, czwarte od końca.
Trzy czwarte.
I skrzynka Hokus pokus dogminicus się majteczki na... Yy, prze, dobra, ostatnią.
Co za Bob Marley.
Uwaga!
No mógłby być ten obrzyn, no. Mm. Szkoda mi tego obrzyna.
A jest koń.
Kuń, pompa.
<laughs> Jest szybko.
Jest szybcior.
Dobra. Teraz ja wybieram i to.
Maciorka bym rzekł. Mamy trzecie Grotto.
Ej, to już masz po jednym dla każdego, co nie?
Dobra. Co?
Grotto.
To będzie giveaway dla widzów.
Kartel prze... Dwa kartele przeleciały. No i Szymczok!
Jestem Szymczok!
Rzymcior.
<clears throat> Jeszcze kontrakt zrobić niebieski.
No. I to jakiś brzydki ten Szymczok był.
Jaki będzie ten battle skirt, nie?
Co? Co? Co to?
Kolejny Szymczok.
Szymczok.
Klątwa Szymczoka.
Izak ma grotto, ty masz Szymczoka, nie?
I Grotto, jak na życzenie.
Grotto, a pomiędzy Szymczokami.
Cztery ostatnie skrzynki.
Kosa, kosa, kosa.
Kosa, tak.
No, obrzy, no, obrzy. No i musiał być system lock, tego nie mogło zabraknąć, no. Nie mogło po prostu, no dobra. Teraz biorę byle jaki klucz i wy mówicie jed, jed, od jeden do trzy.
Dwa.
Wiesz jak dwa powiedziałeś?
Dwa.
No to dobra.
Jakby coś tam powiedział.
<laughs> Nie. Ale musi nacisnąć na kosę.
O, o! No, dobra. Fioletowy jest.
No, Urban Shock. Dobrze, że każdy z tego strzela.
Jakie to jest brzydkie!
Jeszcze jakiś battle skirt
Jezu.
Boże!
wyleciał.
To jest Urban Shock w kwasie.
Ene duerike fake na ślepo gówno ptakę. Dobrze trafiłem?
Tak.
Nie.
Kosa, kosa, kosa.
Do góry, do góry. Do góry jeszcze.
Góra!
Jeszcze.
I teraz w dół do kosy, w dół! Stój, stój, stój! Prrr, Baśka!
To, o, o, dobra, dwie berety. Urban Shock, no.
To jest razem cztery, nie?
No teraz masz cztery.
O, te to jakieś ładne już.
O, obdrapane paznokcie.
No. I ostatnia skrzyneczka. Użyj klucza.
I Dragon King Factory New dla tego zawodnika.
No i grotto!
Dobra.
Gratulacje, mam grotto. I teraz tak.
Eee, właśnie byliście świadkiem, jak przed
E, powiem wam, nie otwierajcie skrzynek.